Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj między innymi modernizacja linii kolejowej na Hel, większa przepustowość i nowe perony we Władysławowie. NEWAG kończy dostawy lokomotyw E U sto sześćdziesiąt Griffin dla P K P Intercity. Trwa nowy etap modernizacji floty. P K P Intercity rozstrzygnęło przetarg na wynajem dwudziestu dwóch spalinowych zespołów trakcyjnych. Nowoczesny, ekologiczny i przyjazny wszystkim pasażerom. Nowy dworzec Łódź Kaliska otwarty. Zaskakująca wymiana wiadomości między RegioJet a P K P Intercity. Spór o uczciwość konkurencji na polskich torach. POLREGIO odświeża flotę. Pięć nowych spalinowych zespołów trakcyjnych LINT i Talent zasili park taborowy przewoźnika. Zapraszam do wysłuchania. Modernizacja linii kolejowej na Hel, większa przepustowość i nowe perony we Władysławowie. Polskie linie kolejowe przygotowują gruntowną modernizację jednej z najbardziej malowniczych i jednocześnie najbardziej obciążonych tras kolejowych w Polsce. Linii numer dwieście trzynaście Reda-Hel. Inwestycja obejmuje nie tylko poprawę przepustowości na jednotorowym odcinku prowadzącym przez Mierzeję Helską, lecz także rozbudowę infrastruktury stacyjnej we Władysławowie. Jak poinformował zarządca Narodowej Sieci Linii Kolejowych, ogłoszono przetarg na przygotowanie dokumentacji projektowej dla zadania pod nazwą Poprawa przepustowości na linii kolejowej numer dwieście trzynaście Reda Władysławowo-Port Hel na odcinku Władysławowo-Hel, budowa mijanek. Celem projektu jest opracowanie planów, które pozwolą w przyszłości zwiększyć liczbę pociągów kursujących po tej linii. Modernizacja ma kluczowe znaczenie nie tylko dla mieszkańców północnych Kaszub i Mierzei Helskiej, ale także dla ogromnej liczby turystów odwiedzających te rejony w sezonie letnim. Linia dwieście trzynaście w okresie wakacyjnym należy do najbardziej obciążonych tras kolejowych w kraju. Codziennie kursują tu liczne pociągi POLREGIO oraz P K P Intercity przewożące tysiące pasażerów w kierunku plaż Helu, Chałup, Jastarni czy Władysławowa. Ze względu na jednotorowy charakter trasy, ruch kolejowy na odcinku Władysławowo-Hel jest obecnie mocno ograniczony. Ograniczona liczba mijanek powoduje konieczność precyzyjnego planowania każdego połączenia, co w szczycie sezonu przekłada się na ciasny rozkład jazdy i niewielkie rezerwy czasowe.
W ramach opracowywanej dokumentacji projektowej planuje się budowę mijanek na stacjach Hel-Bór oraz Chałupy, co znacząco poprawi możliwości prowadzenia ruchu w obu kierunkach. Ułatwi to wprowadzanie dodatkowych połączeń, skróci czas oczekiwania pociągów i zwiększy płynność przejazdów na całej trasie. Jednym z istotnych elementów inwestycji będzie również rozbudowa infrastruktury stacyjnej we Władysławowie. Projekt zakłada poszerzenie peronu pierwszego oraz budowę nowego peronu numer dwa, budowę drugiego toru na odcinku Władysławowo, Władysławowo-Port, a także powstanie nowego przejścia podziemnego pod torami, które połączy budynek dworca kolejowego po stronie wschodniej z planowanym dworcem P K S po stronie zachodniej. Takie rozwiązanie znacząco poprawi komfort pasażerów oraz bezpieczeństwo dojścia na perony, jednocześnie integrując komunikację kolejową i autobusową w jednym węźle przesiadkowym. Dokumentacja projektowa ma powstać w latach dwa tysiące dwudziestego szóstego do dwa tysiące dwudziestego ósmego i zostanie sfinansowana ze środków własnych P K P Polskie Linie Kolejowe S A. Realizacja prac budowlanych przewidziana jest w ramach osobnego zadania inwestycyjnego po zapewnieniu źródeł finansowania. Projekt modernizacji linii Reda-Hel jest częścią szerszego programu rozwoju transportu kolejowego na Pomorzu. Inwestycja wpisuje się w postanowienia podpisanego w ubiegłym roku listu intencyjnego Pakt Kolejowy dla Pomorza, zawartego pomiędzy Ministerstwem Infrastruktury, Urzędem Marszałkowskim Województwa Pomorskiego, P K P S A oraz P K P P L K S A. Po zakończeniu planowanych prac podróż z Trójmiasta na Hel stanie się szybsza, bardziej komfortowa i przewidywalna. Zwiększona przepustowość linii umożliwi uruchomienie większej liczby połączeń sezonowych, lepsze skomunikowanie z resztą kraju oraz stworzy nowe możliwości rozwoju turystyki na Półwyspie Helskim. NEWAG kończy dostawy lokomotyw E U sto sześćdziesiąt Griffin dla P K P Intercity. Trwa nowy etap modernizacji floty. Nowosądecki producent taboru kolejowego NEWAG znajduje się już na ostatnim etapie realizacji kontraktu na dostawę lokomotyw elektrycznych E U sto sześćdziesiąt Griffin dla P K P Intercity. Zgodnie z harmonogramem do końca bieżącego roku przewoźnik otrzyma wszystkie czterdzieści sześć zamówionych maszyn, co będzie zwieńczeniem jednej z największych inwestycji taborowych w historii spółki. Obecnie egzemplarze o numerach dziewięćdziesiąt dwa i dziewięćdziesiąt trzy są na etapie odbiorów technicznych, co oznacza, że kontrakt wszedł w fazę końcową.
Pierwsza lokomotywa E U sto sześćdziesiąt została przekazana P K P Intercity już w dwa tysiące dwudziestym roku, a od tego czasu pojazdy te stały się podstawą nowoczesnej floty przewoźnika. Najstarsze egzemplarze osiągnęły już przebiegi wymagające przeglądów czwartego poziomu utrzymania, co potwierdza ich intensywną eksploatację w pasażerskim ruchu dalekobieżnym. Z chwilą zakończenia dostaw Griffinów flota P K P Intercity będzie liczyć łącznie dziewięćdziesiąt sześć lokomotyw E U sto sześćdziesiąt, z czego część pochodzi z wcześniejszych kontraktów. Maszyny te obsługują szeroką gamę połączeń krajowych. Dzięki nim przewoźnik znacząco zwiększył niezawodność i efektywność energetyczną swoich usług. Z końcem dostaw E U sto sześćdziesiąt NEWAG płynnie przechodzi do realizacji kolejnego dużego kontraktu, obejmującego dostawę dziewięćdziesięciu pięciu nowoczesnych lokomotyw wielosystemowych E U dwieście. Pojazdy te będą mogły kursować nie tylko po Polsce, ale również po innych krajach Unii Europejskiej, co wpisuje się w strategię międzynarodowej działalności P K P Intercity. Pierwszy egzemplarz E U dwieście znajduje się obecnie na Węgrzech, gdzie przechodzi testy homologacyjne, będące jednym z ostatnich etapów przed dopuszczeniem do eksploatacji. Zgodnie z planem odbiór kolejnych lokomotyw z tej serii będzie kontynuowany już od początku przyszłego roku. Postępująca modernizacja taboru P K P Intercity wiąże się z systematycznym odstawianiem starszych pojazdów trakcyjnych. Wraz z wprowadzaniem do służby kolejnych Griffinów z eksploatacji wycofywane są wysłużone lokomotywy. Niedawno pojawiły się informacje o odstawieniu jednostek E P zero dziewięć zero zero sześć oraz E P zero dziewięć zero dwadzieścia sześć, które nie zostaną już skierowane na przegląd piątego poziomu utrzymania. To kolejny sygnał, że przewoźnik konsekwentnie odchodzi od eksploatacji starszych typów pojazdów, których naprawy stają się coraz mniej opłacalne. Zarówno E U sto sześćdziesiąt, jak i E U dwieście to lokomotywy zaprojektowane i produkowane w całości przez NEWAG w Nowym Sączu. Firma w ostatnich latach ugruntowała swoją pozycję jako lider polskiego rynku taborowego, realizując dostawy dla wielu przewoźników pasażerskich i towarowych w kraju i za granicą. Dzięki tym inwestycjom P K P Intercity kontynuuje transformację w nowoczesnego, niezawodnego i ekologicznego przewoźnika, a zakończenie dostaw Griffinów stanowi symboliczny koniec jednej epoki i początek kolejnej, opartej na nowej generacji lokomotyw z serii Griffin. P K P Intercity rozstrzygnęło przetarg dotyczący wynajmu dwudziestu dwóch spalinowych zespołów trakcyjnych, które wzmocnią park taborowy przewoźnika w najbliższych latach.
Postępowanie miało na celu zapewnienie nowoczesnych, niezawodnych pojazdów do obsługi połączeń na liniach niezelektryfikowanych, co jest jednym z kluczowych elementów strategii taborowej spółki do dwa tysiące trzydziestego roku. Zgodnie z harmonogramem dostaw, pierwsze sześć pojazdów ma trafić do przewoźnika w grudniu bieżącego roku. Kolejne cztery zostaną przekazane pierwszego czerwca przyszłego roku, a ostatnie dwanaście do grudnia przyszłego roku. Stopniowe wprowadzanie jednostek do eksploatacji pozwoli na płynne rozszerzanie oferty przewozowej na trasach, gdzie wciąż brakuje trakcji elektrycznej, a jednocześnie umożliwi optymalne przeszkolenie personelu i dostosowanie zaplecza technicznego. O zamówienie mogli ubiegać się wykonawcy, którzy dysponują co najmniej trzydziestoma dwoma spalinowymi zespołami trakcyjnymi o prędkości eksploatacyjnej nie mniejszej niż sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Wymóg ten miał zagwarantować, że w postępowaniu wezmą udział wyłącznie podmioty posiadające odpowiedni potencjał taborowy i doświadczenie w utrzymaniu oraz eksploatacji tego typu pojazdów. Rozstrzygnięcie przetargu oznacza kontynuację i rozszerzenie współpracy pomiędzy P K P Intercity a S K P L Cargo, która rozpoczęła się w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wówczas obie spółki podpisały umowę na dzierżawę sześciu pojazdów, jednostek serii S N osiemdziesiąt cztery oraz podwójnych zestawień S D osiemdziesiąt pięć. Spalinowe pojazdy od S K P L rozpoczęły regularną eksploatację w ramach połączenia T L K Wetlina relacji Kraków-Zagórz. Niedługo potem zostały skierowane do obsługi pociągów Sudety oraz Szczeliniec, kursujących między Krakowem a Jelenią Górą. Jednostki te zyskały pozytywne opinie pasażerów dzięki komfortowym wnętrzom i wysokiej niezawodności w trudnych, górskich warunkach eksploatacyjnych. Wynajem dwudziestu dwóch kolejnych spalinowych zespołów trakcyjnych pozwoli przewoźnikowi znacząco zwiększyć liczbę połączeń na trasach niezelektryfikowanych, szczególnie w południowej i wschodniej Polsce. Jednocześnie umożliwi elastyczne reagowanie na sezonowe potrzeby podróżnych, zwłaszcza w okresie wakacyjnym i zimowym, gdy wzrasta ruch turystyczny w kierunku Bieszczad czy Sudetów. Rozszerzenie współpracy z S K P L Cargo potwierdza, że spółka stawia nie tylko na zakupy własnego taboru, ale także na elastyczne formy jego pozyskiwania, w tym długoterminowy wynajem, który pozwala szybciej reagować na rosnące potrzeby przewozowe. Zaskakująca wymiana wiadomości między RegioJet a P K P Intercity. Spór o uczciwość konkurencji na polskich torach. Wraz z planowanym wejściem czeskiego przewoźnika RegioJet na polski rynek dalekobieżnych połączeń kolejowych, atmosfera w branży zaczyna się wyraźnie zagęszczać. O ile dotychczas rywalizacja o pasażera na długich trasach była w Polsce niemal wyłączną domeną państwowego P K P Intercity, o tyle pojawienie się czeskiego operatora z liberalnego rynku kolejowego Czech wywołało szereg napięć, zarówno ekonomicznych, jak i komunikacyjnych, Największe poruszenie wywołały jednak nie ruchy taborowe, lecz słowa, a konkretnie treść wiadomości wysłanych przez właściciela RegioJet Radima Janczurę do prezesa Intercity. Wiadomości przesłane przez komunikator WhatsApp miały, według źródeł zbliżonych do spółki, zaniepokoić polskiego przewoźnika. Janczura w swoim przekazie zarzucał P K P Intercity stosowanie nieuczciwych praktyk rynkowych, które, jego zdaniem, mogą ograniczać konkurencję na torach. Wskazywał przy tym, że RegioJet utrzymuje stały kontakt z Komisją Europejską, określając spółkę jako laboratorium liberalizacji rynku kolejowego w Europie. W jego opinii unijne instytucje miałyby szczególnie uważnie przyglądać się procesowi otwierania rynku przewozów w Polsce. W dalszej części korespondencji czeski przedsiębiorca miał zasugerować, że w strukturach P K P Intercity mogą działać osoby zdolne do podejmowania nieformalnych działań na własną rękę, bez wiedzy kierownictwa, które mogłyby wpływać na konkurencyjność rynku. Ten fragment wiadomości wzbudził największe obawy po stronie polskiego przewoźnika. Zasugerował bowiem możliwość niekontrolowanego obiegu poufnych informacji, co w kontekście ostrej rywalizacji o rynek połączeń dalekobieżnych stanowi potencjalne ryzyko wizerunkowe i prawne. Tymczasem Polska stoi u progu faktycznej liberalizacji rynku kolejowych przewozów pasażerskich, a spór między spółkami ujawnia, jak trudne może być pogodzenie interesów narodowego przewoźnika i nowego gracza z kraju, który przeszedł proces otwarcia rynku wcześniej. W obliczu medialnych doniesień o potencjalnym zaangażowaniu innych podmiotów w konflikt, stanowisko zajęły P K P Polskie Linie Kolejowe, zarządca infrastruktury kolejowej w Polsce. Spółka podkreśliła, że nie jest stroną sporu między przewoźnikami i działa wyłącznie w oparciu o przepisy krajowe oraz unijne. W swoim oświadczeniu P L K zaznaczyły, że proces alokacji przepustowości na roczny rozkład jazdy przebiegł zgodnie z ustawą o transporcie kolejowym i zasadą równego dostępu do infrastruktury. Zarządca infrastruktury przypomniał, że wszyscy przewoźnicy, w tym zarówno Intercity, jak i RegioJet, zaakceptowały obowiązujący rozkład. Cała sytuacja pokazuje, że wejście RegioJet na polskie tory może być nie tylko kwestią techniczną i logistyczną, ale również testem dla kultury konkurencji w sektorze zdominowanym dotąd przez jednego gracza. Ostrzejsze wypowiedzi Radima Janczury, choć prawdopodobnie miały być sygnałem determinacji, zostały odebrane w Warszawie jako próba wywarcia nacisku i wprowadzenia niepotrzebnego napięcia. Z kolei P K P Intercity, wchodząc w okres intensywnej modernizacji taboru i rozbudowy siatki połączeń, nie może pozwolić sobie na zarzuty o brak przejrzystości. W efekcie spór o słowa może stać się jednym z najważniejszych precedensów w historii liberalizacji polskiego rynku kolejowego.
POLREGIO odświeża flotę. Pięć nowych spalinowych zespołów trakcyjnych LINT i TALENT zasili park taborowy przewoźnika. POLREGIO podpisało umowę na zakup pięciu spalinowych zespołów trakcyjnych typu LINT i TALENT, które dostarczy firma Public Transport Service. Pojazdy, prezentowane wcześniej podczas tegorocznych targów Trako, mają zapewnić pasażerom komfortowe warunki podróży i poprawić niezawodność połączeń w regionach, gdzie trakcja elektryczna nie jest jeszcze dostępna. Pierwsze z nowych jednostek mają wyjechać na tory w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Na mocy podpisanej umowy POLREGIO pozyska trzy dwuczłonowe jednostki LINT oraz dwa trójczłonowe pojazdy TALENT. Oba typy pojazdów to cenione konstrukcje znane z eksploatacji w wielu krajach Europy. Łączą wysoką niezawodność z niskimi kosztami utrzymania i komfortem podróży porównywalnym z nowoczesnymi jednostkami elektrycznymi. Zanim pojazdy trafią do regularnej eksploatacji, przejdą niezbędne prace przeglądowo-naprawcze i adaptacyjne. Obejmą one wymianę zużytych podzespołów, dostosowanie wyposażenia do standardów obowiązujących w Polsce oraz tak zwaną polonizację, czyli między innymi montażem krajowego systemu informacji pasażerskiej i napisów w języku polskim. Prace modernizacyjne prowadzone będą przez Public Transport Service. Jak zapewnia Jacek Bucław, wiceprezes P T S do spraw realizacji projektów, proces już ruszył. Każdy z nowych pojazdów pomieści ponad dwustu pasażerów, z czego co najmniej stu dwudziestu na miejscach siedzących. Wnętrze zostanie dostosowane do potrzeb różnych grup podróżnych. Zamontowana zostanie klimatyzacja i nowoczesny system informacji pasażerskiej. Dostępne będą rampy dla osób o ograniczonej mobilności. Każdy z nowych pojazdów pomieści ponad dwustu pasażerów, z czego co najmniej stu dwudziestu na miejscach siedzących. Zmodernizowane jednostki trafią do obsługi tras w województwach wielkopolskim i lubuskim. Zgodnie z planem POLREGIO pojazdy będą kursować między innymi na liniach Kostrzyn-Krzyż czy Krzyż-Piła-Chojnice. W efekcie już w przyszłym roku mieszkańcy regionów pozbawionych elektryfikacji będą mogli podróżować pojazdami, które łączą solidność sprawdzonych konstrukcji z nowoczesnym wyposażeniem i troską o komfort wszystkich pasażerów. Nowe oblicze dworca Łódź Kaliska, połączenie historii, nowoczesności i funkcjonalności. Przebudowany dworzec kolejowy Łódź Kaliska zyskał nową formę, łącząc historyczny charakter z nowoczesną architekturą i rozwiązaniami technologicznymi. Zachowano trójnawowy układ budynku, który połączono z nowym tunelem komunikującym Aleję Włókniarzy z ulicą Unii Lubelskiej. Prosta bryła z przeszklonymi fasadami i elewacją z oksydowanej miedzi nawiązuje do trwałości i szlachetności materiału, wpisując się w kontekst pobliskiej zabudowy. W centralnej części budynku zamontowano świetlik, a wnętrze zdobią elementy miedziane nawiązujące do jego formy.
Podczas prac odkryto fragmenty ceramicznych posadzek z pierwotnego dworca z tysiąc dziewięćset drugiego roku, obecnie wyeksponowane w tunelu wraz z opisem ich historii. Dworzec został zaprojektowany z myślą o pełnej dostępności dla osób z niepełnosprawnościami. Zlikwidowano bariery architektoniczne, zamontowano windy, ścieżki prowadzące, plany dotykowe i tabliczki w alfabecie Braille'a. Obiekt wyposażono w energooszczędne oświetlenie, systemy klimatyzacji i ogrzewania podłogowego, a także inteligentne systemy zarządzania budynkiem. Inwestycja o wartości sześćdziesięciu czterech milionów złotych została zrealizowana przez P K P S A przy wsparciu budżetu państwa. Modernizacja dworca Łódź Kaliska to kluczowy element rozwoju infrastruktury kolejowej Łodzi. Obiekt jest zintegrowany z układem nowych tuneli i peronów, co przygotowuje go do obsługi rosnącej liczby pasażerów. Dziś to średnio osiem tysięcy trzysta osób dziennie i ponad sto pięćdziesiąt pociągów różnych przewoźników. Dworzec stał się nowoczesnym, funkcjonalnym i przyjaznym miejscem dla wszystkich podróżnych, łącząc tradycję z wizją przyszłości kolei w centrum Łodzi. I to już wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie do końca. Jeżeli materiał Wam się podobał, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału oraz zostawić ocenę filmu. Zapraszam również do sekcji komentarzy. Dziękuję za każdą dotychczasową aktywność i do usłyszenia kolejnym razem.